Dzień dobry. Piątek, piąteczek, nareszcie. Szewska Kawka, czyli codzienny przegląd napraw. E, więc zastanawiacie się, jak wyszły te Nike. A więc tak wyszły. Tutaj niestety, ale było bardzo duże uszkodzenie. Tutaj są wibramki, fleki. Natomiast wypełnienie zrobione z takiej beżowej gumy. Ona troszeczkę się odróżnia od tego, co tutaj jest. Białej nie mogłem zastosować, bo ta guma nie jest już biała, więc to by bardzo brzydko wyglądało. Wiem <laughs> z doświadczenia. Natomiast tutaj jest, jest beż, on jest lekko tutaj też jeszcze tak przewoskowany, żeby jednak mniej się odróżniało. I myślę, że na nodze, jak to będzie, to będzie w porządku. Natomiast jakbym dał tutaj czarną gumę, to niestety by nie fajnie by to wyglądało. Myślę, że taki też nie mogłem tego zrobić jakoś symetrycznie, tylko musiałem pod skosem robić, ponieważ no tutaj jest, tam jest ta skarpeta, ta podpodeszwa jest przeszyta, jest miękka, taki wkład miękki, więc tutaj też musiała zostać zastosowana dosyć miękka guma, żeby to tak mniej więcej podobny komfort był. Dobra, tutaj tak jak mówiłem, jest dziura na przewylot, niestety będzie trochę to widać. Tutaj w drugim bucie jest zabezpieczone, nic nie widać. Co tutaj jeszcze mam? Jeszcze mam takie zapięteczki. Aha, mam tak, też taką informację. Wczoraj e, w końcu księgowa u mnie była dostarczyć tutaj dokumenty. E, bardzo dużo segregatorów, e, których się też nas nazbierało i zrobiła mi wyliczenie, ponieważ e, no cóż, e, chciałem się dowiedzieć, ile by mnie kosztowało, jakbym chciał zamknąć firmę. Po prostu e, tak, tak sobie pomyślałem parę miesięcy temu, że jak będzie taka potrzeba, że będzie trzeba zamknąć firmę, że jeżeli już to nie będzie opłacalne, naprawa butów yy, przy takich dużych kosztach obecnie <laughs> prowadzenia działalności, to chciałbym wiedzieć chociaż, ile ja potrzebuję yy, mieć tych, tych funduszy, żeby to zamknąć i nie jest tak źle, słuchajcie. Tam chyba trzynaście czy czternaście tysięcy wyszło, e, jakieś tam waty, jakieś inne rzeczy, rozliczenie ze zdrowotną e, na podstawie remamentu końcowego e, rocznego, więc spokojnie teraz mam taki plan, żeby wysprzedawać całą galanterię, ten cały towar tutaj. Zostawimy usługi, więc ten remament na pewno będzie <laughs> o wiele mniejszy i te kwoty jeszcze będą mniejsze, więc nie jest tak źle, słuchajcie. Więc Tak myślałem, że jestem jakiś taki uwięziony tutaj, natomiast się okazuje, że tak naprawdę <laughs> mogę, mogę taką decyzję podjąć i nie będzie to jakieś bardzo, bardzo kosztowne. Słuchajcie, oczywiście nie planuję, ale teraz tego robić, ale no kto wie, wszystko zmierza w takim dziwnym troszeczkę kierunku, że żeby się opłacało, to trzeba by najlepiej mieć w swoim lokalu, <laughs> gdzieś tam na, na, na swojej posesji działalność mieć na ojca, na brata, na żonę, na kogokolwiek, kto jest na etacie, żeby nie płacić tych, tych zusów jeszcze nie ten, nie wiecie o co chodzi, nie? No niestety, no, jak to tak wszystko się tutaj robi, się wszystko do kupy się zbierze, to, to straszne, straszne te kwoty wychodzą. Póki co jeszcze tutaj mam zapięteczki i tutaj mm, można by zrobić całe, ale z całych, no to chodzi o to, żeby tutaj był mocny materiał. Klientka chce mieć je bardzo mocne i co tutaj zrobimy? Jakiś, myślę, że jakiś tutaj materiał będzie granat, szary, coś takiego, bo biały nie chciałbym tutaj białego, on bardzo brzydki wygląda akurat nie z tej mocnej tkaniny, ale coś tutaj wkomponuję, żeby było, było ładnie, ładnie wyglądające. I pokażę Wam te fleki. O, tutaj są fleki Vibram dziesięć milimetrów, słuchajcie. Grube, bo tutaj było bardzo duże uszkodzenie obcasa, jak mogli, mogliście zobaczyć wczoraj, więc jest, jest teraz ładnie to zrobione. Co ja tu jeszcze miałem? Jeszcze coś. Aha, tam mam w trakcie buty, czekam na zelówki, które mi dzisiaj mają z hurtowni yy, przyjechać. Tutaj fleki kauczukowe będą zrobione. Yy, Fleczki do szpilek. Tutaj też fleczki. O, tutaj, tutaj akuratnie jest, ten ubytek jest troszeczkę grubszy. I tutaj będą, tutaj dam takie grubsze francuskie topi. To jest prawdopodobnie będzie idealnie pasował na, na grubość, tak żeby jednak te, tej wysokości nie, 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 nie skracać tego obcasa, ponieważ jest, jest profil jest, jest idealny na tej wysokości, więc trzeba dostosować materiał, żeby jak najbardziej odpowiadał temu, co, co jest, co, co powinno być prawidłowe. Co tutaj mamy? Chyba też. Aha, tutaj klientka chce mieć troszeczkę wyżej, więc trzeba tutaj podnieść fleki.
Tutaj dzisiaj straszne klejenie. <laughs> Straszne, bo słuchajcie, no buty wyprane. To jest, powiem wam, nie chce się aż, nie chce się aż tego czyścić, ale, ale cóż, trzeba to zrobić. Tu jeszcze mam fleczki, tu muszę właśnie es em es-a wysłać, że są, że są zrobione, gotowe. I tak to wygląda, słuchajcie. <clears throat> Tam mam jeszcze jakieś tam wszycia, klejenia, ale to mm, nie są jakieś takie bardzo ciekawe naprawy. Z ciekawych napraw to dostałem, mm, dostałem buty e, tutaj. Na przykład, na przykład te tutaj. Tutaj będzie zelówka zrobiona z takiej fajnej francuskiej gumy dwa i pół milimetra. Będzie to ładnie wyglądało. Na razie się prostują. E, tutaj będzie trzeba całe spody dorobić do tych butów, ale tu będzie tak, otok zmieniony, będzie zrobiona podstawa i obcas będzie dorobiony, bo takich gotowych niestety nie ma. Jest coś podobnego, jakiś zefir, ale to są buty jesienno-zimowe, a ten zefir jest na, na, na miękkim komponencie i on może mieć predyspozycję do ślizgania się w zimę, więc tutaj by trzeba raczej, raczej dorobić i zrobić zelówki albo Swiga i obcasy, albo Vibrama, bo Vibrama też mam fajne teraz zelóweczki. Może akurat nie spasuje. Tylko że brązu nie ma, ale czasami fajnie to wygląda, jak są, jak są czarne zelówki. Wszystko się okaże później w pracy. Yy, ok, osiem minut leci, tak więc dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które piszecie. Yy, przeważnie to są pozytywne, <laughs> więc dziękuję bardzo. Słuchajcie, jutro, jutro sobota, jutro się nie widzimy, jutro mam intensywny, intensywny dzień, bo zawody córka ma w Czerwionce Leszczyny i tam ma od siódmej do, do dwudziestej. No to ja z resztą rodziny będę musiał e, chyba jakoś ten dzień zagospodarować i tak myślę właśnie, że może Wisłę odwiedzę. E, dawno już tam nie byłem, więc e, pogoda się zapowiada dobrze, a w niedzielę, e, w niedzielę też będzie intensywnie. Więc widzimy się w poniedziałek e, z nową energią. Mam nadzieję, że humor będzie dalej dopisywał i będę, na pewno będę mógł Wam coś pokazać, jakieś ciekawe naprawy, bo tych butów cały czas, cały czas jest coś, coś nowego, więc o to się na razie nie boję. Pozdrawiam serdecznie, miłego weekendu, cześć!